Skały. Mówi się, że ktoś lub coś jest twarde jak skała. Ale czy wiecie, że nie wszystkie skały są twarde? Dziś opowiem wam o tym. Zewnętrzna warstwa naszej planety jest zbudowana ze skał. Zwykle ich nie widzimy, bo pokrywa je gleba i rośliny rosnące na niej. Skały zbudowane są z minerałów i dzielą się na lite, zwięzłe i luźne. Skały lite to takie, których nie da się rozkruszyć w dłoni, można je rozkruszyć jedynie przy użyciu jakiegoś narzędzia, na przykład młotka. Do tych skał zaliczają się granit, piaskowiec czy wapień. Skały zwięzłe powstają z okruchów skalnych i minerałów o średnicy mniejszej niż jedna dziesiąta milimetra. Są ze sobą słabo zespolone, dzięki czemu można je łatwo kruszyć lub ugniatać jak plastelinę. Do skał zwięzłych zaliczamy glinę i les. Skały luźne tworzą się w wyniku rozpadu skały litej na okruchy, a później okruchów na minerały. Tak powstałe minerały i okruchy nie są ze sobą zespolone. Skały luźne to piasek i żwir. Każda skała, nawet ta najtwardsza, z czasem rozpada się na okruchy. Na takim podłożu powstaje warstwa próchnicy. Okruchy skalne, próchnica oraz woda i powietrze, które znajdują się między nimi, tworzą glebę. Na przekroju widać warstwy, z których złożona jest gleba, czyli próchnica, warstwa gleby z dużą ilością okruchów skalnych i skała. Próchnica jest najważniejszą warstwą gleby. Zawiera składniki niezbędne do życia roślin. Im więcej próchnicy w glebie, tym jest ona żyźniejsza. Poza uprawą roślin gleba jest też miejscem życia wielu organizmów, takich jak bakterie czy grzyby. W glebie żyją też zwierzęta, na przykład krety, nornice czy dżdżownice. Już wiesz, że nie wszystkie skały są twarde. Jeśli film Ci się podobał, zostaw nam łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękujemy za uwagę. Koniecznie zajrzyj do naszych pozostałych lekcji przyrody.